Dzień dobry. Wpływ transportu na rozwój przemysłu i usług. I teraz warto sobie odpowiedzieć na pytanie, czy transport odgrywa ważną rolę w przemyśle i usługach. Hmm. Bardzo ważną. Tak naprawdę mamy świadomość, że kiedy przemysł robi się coraz bardziej nowoczesny, kiedy produkuje się produkty z różnych podzespołów, to tak naprawdę zakłady przemysłowe potrzebują, żeby te różne podzespoły były dostarczone. Z drugiej strony zakład, kiedy produkuje towary, chce szybko je zapakować i wysłać do sprzedaży, tak? Więc domyślamy się, że zlokalizowanie zakładu przy ważnym szlaku komunikacyjnym będzie, będzie ważne. Co dalej, moi kochani? Czy punkty usługowe, galerie handlowe, czy rzeczywiście jest ważne, żeby była dostępność komunikacyjna? Oczywiście, że tak. Proszę Państwa, dla wielu ludzi, dla wszystkich nas bardzo ważne jest, kiedy możemy tak naprawdę gdzieś szybko dojechać, nie musimy kluczyć, szukać, tylko ciach, szast, pras, zjazd i jesteśmy, i jesteśmy na miejscu. A więc domyślamy się, że na, na rozwój tak naprawdę i przemysłu, i usług szlaki transportowe mają olbrzymi wpływ. Szlaki transportowe to, to drogi, autostrady, to również y, lotniska, porty morskie. To rzeczywiście będzie odgrywało coraz większą rolę. My, proszę Państwa, musimy mieć świadomość, że żyjemy w czasach, kiedy tak naprawdę dla nas najważniejszy jest czas. Co to znaczy? Zobaczcie, kiedy Wy kupujecie jakiś produkt w sklepie internetowym, to y, Wy czasem wolicie dopłacić, ale żeby ta przesyłka była na jutro. Ja się zawsze śmieję, że na wczoraj to już za późno. My rzeczywiście bardzo cenimy sobie, kiedy to do nas szybko dociera, a więc no, proszę Państwa, jest taki sklep, który pewnie większość z Was zna, nazywa się Zalando i proszę Państwa, centrum logistyczne tego, tego sklepu znajduje się, uwaga, Głuchów, niedaleko Łodzi, tak naprawdę przy skrzyżowaniu A jeden, dwunastki i niedaleko tak naprawdę przebiega S osiem. Zobaczcie, jest to miejsce, tak naprawdę centrum Polski, gdzie pakowane są towary i wysyłane, wysyłane w całą Polskę. Bardzo ważne, bo może, można to zrobić szybko. Towary szybko dochodzą. Dalej dostawcy, czyli ci, którzy wożą te towary do tego centrum logistycznego, bo jeszcze raz, centrum logistyczne takie potężne magazyny, w których się wypakowuje towary, magazynuje, przepakowuje i wysyła, i wysyła dalej. Więc ważne, że to jest w centrum, ważne, że to jest przy trasie. Dzięki temu mamy szybkie, szybką dostawę, przeładunek, przepakowanie i, i wysyłkę. Tak? Więc tutaj rzeczywiście widzimy, że to odgrywa bardzo ważną rolę. Dalej, proszę Państwa, przykład, który macie w podręczniku, to Bielany Wrocławskie. I teraz znowu położone są przy A cztery, S osiem, i Krajowej Piątce. Znowu ważne szlaki się krzyżują i tam jest kolejne centrum logistyczne. Takich centrum jest dużo. Tam, proszę Państwa, również powstaje, powstało centrum rozrywkowo-handlowe, czyli galerie, tak? Znowu przy ważnych trasach nie tylko wrocławianie mogą tam dojechać, ale ludzie spoza. Nie muszą gdzieś tam kluczyć, wbijać się w wielkie miasto, tylko jest przy ważnej trasie. Kolejny taki przykład, który, który, który znamy, to chociażby nasza stolica i Janki, gdzie to chyba takie jedno z większych, pierwszych centrów handlowych powstało. A więc już widzimy, że tak naprawdę te szlaki komunikacyjne odgrywają ważną rolę, jeżeli chodzi o, o handel, o centra, o, o centra handlowe, rozrywkowe i o przemysł. Coraz częściej, proszę Państwa, zakłady przemysłowe nowo budowane lokalizują się, lokalizują się blisko ważnych szlaków komunikacyjnych. Po co? Logiczne, żeby tak naprawdę i, dozda- i dostawca półproduktów, i odbiorca towarów gotowych mógł po prostu szybko zjechać z trasy, być rozładowany, załadowany i wyjechać z powrotem. Bo wiemy dobrze, jak już powiedziałam, w naszych czasach najważniejszy jest czas. A więc ta, ta, te inwestycje odbywają się przy ważnych szlakach komunikacyjnych. I to nie tylko są drogi, ale również, proszę Państwa, to na przykład porty. I teraz, proszę Państwa, w Gdańsku mamy tak naprawdę ten terminal naftowy, w którym odbiera się ropę, która przypływa do nas tankowcami. I teraz niedaleko z kolei jest rafineria. Logiczne. Jeżeli przypływa tankowcami ropa, to logiczne jest, żeby tą ropę od razu na miejscu przerobić i gotowe produkty z tej ropy rozsyłać po, po kraju i nie tylko, tak? Więc zobaczcie, port, szlak komunikacyjny i od razu zakład, tak? Powstają przy portach mm, firmy spedycyjne, które zajmują się jakby wysyłkami, rozwożeniem towarów na, na zamówienie, tak? Więc to zobaczcie, jak niesamowicie, jak niesamowicie wpływa na przemysł i usługi. Dalej, jeżeli mówimy o portach, to domyślamy się, że właśnie w okolicy portów będą powstawały stocznie, tak? Ale powiedziałam, szereg, szereg innych firm. Proszę Państwa, żyjemy w czasach, że nie możemy nie doceniać roli transportu. Ten, ten transport w naszym życiu odgrywa, jak już powiedziałam, coraz większą rolę. I pamiętajmy, im kraj jest wyżej rozwinięty, tym y, produkt krajowy brutto kraju, y, znaczy transport ma coraz większy udział w tworzeniu produktu krajowego brutto, czyli tak naprawdę odgrywa coraz większą rolę. Temat krótki, bardzo przyjemny. Nie zapominajmy jeszcze raz, transport ma znaczenie dla i przemysłu, i dla usług, bo my nie lubimy niepotrzebnie kręcić po mieście. My lubimy gdzieś, kiedy się szybko zjeżdża i nie marnuje czasu. Dziękuję i życzę Wam udanego popołudnia.